To jest apartament Dany w Durrës, ulica Pelikan 2008. Tak wygląda właśnie ten apartament. Z właścicielem jest bardzo dobry kontakt. Śmiało można z nim pisać o wszystkim prawie. Odpowie na wszystkie pytania. Tak wygląda u niego kuchnia, lodówka, mikrofala. Tu jest wszystko. Elektryczna kuchnia. Tutaj narożnik. Telewizor z płaskim ekranem. Tu takie rzeczy piękne. Stół w kuchni, pralka. Za tymi drzwiami jest łazienka. Tu jest pokój, sypialnia tak zwana. O, tu zaraz balkon. O, balkon tutaj tak. O, tak wygląda balkon. Przepiękny jest ten klimatyzator. Bardzo ładnie tu jest. Luster bardzo dużo tutaj jest. Deska do prasowania. Łazienka tak wygląda. Tu tak jest podświetlone lustro. Kabina natryskowa.